Witajcie kochani serdecznie. Jesteśmy u Rafaela na bazie i mamy do oczyszczenia szczypów programów Dorota Bronisława hasło wiosna i mamy do laboratorium Maciej hasło słoneczko. Zapraszamy pierwszą istotę Simone przekazuje wizerunek, to jest Dorota Bronisława. D O R
D O R
O T A
O T A B R O N I S L A W A.
Zweite B R O N I S L A W A.
Okay, gut, das ist ein rot-blauer Planet.
Czerwono-niebieska planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja tam doświadcza.
Da ist alles vorhanden.
Doświadczają wszystkiego negatywne, pozytywne, neutralne.
Und von unserer Galaxis sind es 11 weiter.
O 11 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej, ukazała się na stole kryształowym.
Der Kristalltisch, der ist fast schon die Hälfte geschwächt.
No, o połowę już zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite ist ein dreieckiger Chip.
<clears throat> Trójkąt po prawej stronie mózgu ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv, der hat halt wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program.
Dann ist ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist ein quadratischer Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten und er soll halt die Genetikfehler unterstützen.
Kwadratowy chip ściągnięty. Program zaczął się włączać. Podtrzymuje genetykę, podtrzymuje zmiany genetyczne.
Dann ist nochmal ein runder Chip da, der probiert sich gerade anzuschalten und der soll halt irgendwelche Ängste verursachen.
Okrągły chip ściągnięty. Program zaczął się włączać. I stwarza takie stany niepewności ten program.
Auf der anderen Seite ist ein sechseckiger Chip,
Sześciokątny chip po lewej stronie mózgu nie jest aktywny, ściągnięty.
der ist nicht aktiv. Dann ist ein ovaler Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Owalny chip ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und wenn er an ist, soll sie sich halt sehr viel Gedanken um ihren inneren Kreis machen.
I ten program tworzy takie niepokojące myśli o najbliższych.
Dann ist ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty nie jest aktywny.
Und ein dreieckiger, der ist auch nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty nie jest aktywny.
Zwischen den Ohren liegt noch ein runder Chip,
Okrągły chip między uszami ściągnięty nie jest aktywny.
der ist nicht aktiv. Augen sind frei.
Oczy nie ma nic.
Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Zwischen der Wirbel im Nacken liegt ein ovaler Chip.
Owalny czyp z karku ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist auch nicht aktiv. Auf der linken Schulter ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z lewego ramienia ściągnięty, aktywny
Der ist aktiv und das soll halt die Nacken- und Rückenmuskulatur verspannen.
i zakwasza muskulaturę na plecach, na karku.
Bis runter zu den Finger. Um die Handgelenke sind noch so zwei Tierchen.
Dwa wężowate stworki na nadgarstkach ściągnięte.
Die sollen halt die Gelenke schwächen.
Osłabiają nadgarstki.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Auf der Lunge ist ein kleiner runder Chip.
Mały okrągły czyp z płuc ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Leber ist frei.
Na wątrobie nie ma nic.
Auf dem Magen liegt ein quadratischer Chip.
Kwadratowy czyp z żołądka ściągnięty, aktywny
Der ist aktiv und das soll halt die Verdauung stören.
i zakłóca pracę żołądka.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic.
Auf der Blase liegt ein ovaler Chip.
Owalny czyp z pęcherza ściągnięty, aktywny i osłabia muskulaturę kierującą moczem.
Der ist aktiv und das soll halt die Muskulatur schwächen. In der Gebärmutter ist noch ein quadratischer Chip.
Kwadratowy czyp z układu rozrodczego ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist aber nicht aktiv. In der rechten Hüfte ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawego biodra ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll halt allgemein die Gelenke schwächen.
Program zaczął się włączać i osłabia wszystkie stawy w całym ciele.
Oberschenkel sind frei, Knie sind frei.
Na udach nie ma nic, na kolanach nie ma nic.
Auf der rechten Fußsohle ist noch ein ovaler Chip.
Owalny czyp z prawej stopy ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv und das soll halt bei verkehrter Fußstellung Schmerzen verursachen.
No i stwarza bóle stóp ten program. Rafael robi przegląd jeszcze raz.
Raphael hat nichts mehr gefunden.
Pościągany.
Jetzt schauen wir uns die Aura an.
Teraz jest aura sprawdzana.
Die Aura ist gleichmäßig geschwächt von außen und innen.
No jest zniszczona obustronnie. Złota energia odnawia całkowicie aurę.
Okay, jetzt ist sie wieder komplett, die Aura.
Zrobiony.
Jetzt kriegt sie ihren Planetenschutz.
Ochrona planetarna owija tą istotę.
Ja, sie sitzt da, man merkt einfach die Freude.
Siedzi sobie. Cieszy się, jest zadowolona.
Sie bedankt sich bei allen und jetzt verabschiedet sie sich und sie geht Richtung Portal.
Składa podziękowania u wszystkich. Żegna się i znikła w portalu. Bardzo się cieszymy. Dla tej istoty zapraszamy następną istotkę, to jest Maciej do laboratorium. Hasło Słoneczko. Simone przekazuje wizerunek M A C I E J.
M A C I E J. <coughs> Okay, er liegt auf dem Marmortisch.
Ukazał się na stole marmurowym.
Das kenne ich schon vom kompletten Körper.
Skan zjechał, wziął namiary całego ciała.
Man sieht halt den Knochenbau.
Ukazał się cały szkielet.
Okay, die komplette Fußknochen am rechten Fuß sind aufgepinkt.
Prawa stopa zniknęła całkowicie.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt ist auch das Fußgelenk auf der rechten Seite aufgeblinkt.
Staw skokowy zniknął prawej stopy.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der Kiefer, der Ober- und Unterkiefer noch aufgeblinkt.
Obydwie szczęki zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Muskulatur.
Teraz muskulatura całego ciała się ukazała.
Okay, die kompletten Oberschenkel und Waden sind aufgeblinkt.
Uda i łydki zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es 3 Bauchmuskeln.
Trzy muskuły brzuszne zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Und es sind noch 4 Rückenmuskeln.
I cztery muskuły na plecach zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder, die in den Beine sind aufgeblinkt.
Teraz ścięgna całego ciała. W obydwu nogach zniknęły ścięgna.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Jetzt sind 7 Teile vom Gehirn, wo aufgeblinkt sind.
7 rozbłysków na mózgu i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist also die komplette Nasenhöhle, komplette Atemapparat eigentlich ist aufgeblinkt.
Cały aparat oddechowy od zatok do płuc zniknął.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man halt den Herzkreislauf.
Teraz układ krwionośny.
Das sind 6 Teile.
6 rozbłysków na układzie krwionośnym i te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute, wo aufgeblinkt sind.
Żołądek od środka rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil vom Darm.
Jedna część jelit zniknęła.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Gut, <clears throat> jetzt sieht man halt das komplette Nervensystem.
I teraz cały układ nerwowy się ukazał.
Raphael sagt, er möchte das komplette neu machen.
I w całości Rafael mówi, że regeneracja całego układu nerwowego i zniknął ten układ.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man das Haut und das Gewebe.
Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą.
Das sind Teile.
4 rozbłyski i te części skóry zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry, siedzi sobie.
Er sitzt da. Er ist total nervös.
Nerwowy taki jest trochę.
Ja, Jesus beruhigt ihn.
<laughs> Wezus rozmawia z nim, uspokaja.
Jetzt merkt man halt einfach positive Energie.
I teraz taki spokój wychodzi z tej istoty, taki <laughs> spokojny się robi.
Er ist ruhig. Ja, jetzt bedankt er sich halt.
Zszedł ze stołu, złożył podziękowania, jest spokojny, teraz zadowolony.
Ja. Jetzt sagt er, du gerade auch noch Informationen kriegt er von Jesus noch.
Jeszcze Wezus przekazuje informację tej istocie.
Jetzt bedankt er sich nochmal und jetzt verabschiedet er sich und er geht Richtung Portal.
Jeszcze raz składa podziękowania. Żegna się. Zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy i dla tej istoty pozdrawiamy was serdecznie. Namaste.